Idzie zima, zadbaj o swoje lampy. Zobacz, jak wyglądają. A za chwilę zobaczysz, jak mogą wyglądać. Lampę mamy już wyszlifowaną i wypolerowaną, wygląda wyśmienicie. Żeby zachować jej piękny stan, zabezpieczamy lampę powłoką ceramiczną, która jest w pakiecie. Dodatkowo, jeżeli ktoś chce, zapraszamy do aplikacji folii bezbarwnej PPF, która się prezentuje. Ona jest całkowicie bezbarwna. Po aplikacji nie będzie widoczna. Chroni przed kamieniami, przed oksydacją, przed promieniowaniem UV. Łatwo ją później można zdemontować.